2007 sezon dla Jacka Czachora był najlepszy w mojej historii startów, w moim życiu. 10. miejsce na Dakarze, ale jeszcze okraszone trzecim i drugim miejscem na odcinku specjalnym. Ukończone zawody Tunezja, Sardynia, Brazylia bardzo trudne, Argentyna, Chile i jeszcze Dubaj. I na to się i mistrz świata przede wszystkim, mistrz świata. Pierwszy, nikt mnie nie pokonał w tej klasie. No to jest mój najlepszy sezon w życiu. Przygotowania już właściwie są od Dubaju, gdzie startowałem motocyklem już takim, tym, co będę jechał na Dakarze. Ale do Dakaru to my już się przygotowujemy logistycznie od czerwca, bo w czerwcu się wysyła zgłoszenia i w czerwcu się wymyśla, jak się na przykład będzie wiozło części czy opony. Także cały czas na przykład dzisiaj jadę do warsztatu zobaczyć, jak tam moja ciężarówka serwisowa się robi.
Mhm. Możesz coś powiedzieć o zespole? Jak to wszystko wygląda?
No, ze mną jak wyjeżdżamy, to jeździ Marek Dąbrowski, teraz zaczął jeździć młody zawodnik Jakub Przygoński i jeździ ze mną dwóch mechaników, Zbigniew Radzikolski i Niemiec Holger Roth, który był mechanikiem fabrycznym w KTM-ie i będzie teraz jechał 20 raz na Dakarze, także to jest historia Dakaru. Jeszcze jak jest Dakar albo też jakieś zawody, jeździ z nami Krzysiek Hołowczyc. I to jest, Krzysiek jeździ w samochodach, także on ma mechaników do tego samochodu zagranicznych. Tutaj to, co wymieniłem, tą grupę, to obsługują się tylko motocyklami, także to jest taka grupa, że zawsze śpimy obok siebie w namiotach, zawsze ze sobą się kłócimy, dyskutujemy albo godzimy. No.
A cała reszta na Autoklub zespołu i mechaników jeszcze są z wami, jeszcze zespół?
Nie, już nikt nie wyjeżdża z nami, to jest wszystko, co z nami wyjeżdża, bo to by było bardzo skomplikowane, bo jak ja jadę na motocyklu, to moi mechanicy muszą się przemieścić albo w Nissanie, albo w ciężarówce, także nie mogę zabrać za dużo osób.